Masz taki ciąg geometryczny. Masz wyliczyć sumę pierwszych 10 wyrazów tego ciągu geometrycznego. Sumę wyrazów ciągu geometrycznego możesz policzyć z tego wzoru. W tym wzorze A1 masz, bo to jest pierwszy wyraz ciągu geometrycznego, no ale nie masz Q, ilorazu ciągu geometrycznego. Iloraz ciągu geometrycznego możesz wyliczyć z definicji. Definicja ciągu geometrycznego jest taka i ona mówi tyle, że dowolny n-ty wyraz ciągu geometrycznego pomnożony przez iloraz ciągu geometrycznego da Ci następny wyraz, n plus pierwszy. No to korzystamy z tej definicji. Bierzemy pierwszy wyraz, mnożymy razy q i otrzymujemy drugi wyraz. Tyle, że my wiemy, ile wynosi pierwszy wyraz, ile wynosi drugi wyraz. A1 to jest 2, A2 to jest 6. Wstawiamy w miejsce A2 i A1 te wartości, otrzymujesz równanie na Q, z którego te Q wyliczasz i wychodzi, że iloraz tego ciągu geometrycznego jest 3. I to jest takie formalne wyprowadzenie wartości ilorazu ciągu geometrycznego. Łatwiej to jest po prostu zobaczyć. Zastanowić się, 2 razy ile daje 6? No razy 3 oczywiście. Czyli ten ciąg geometryczny musi mieć iloraz 3. Dobra. Czyli iloraz już mamy, no to podstawiamy. Za A1 dajesz ten pierwszy wyraz, czyli 2, za Q dajesz 3, to jest tutaj. I liczysz. Tutaj 3 do 10 masz, czyli musisz najlepiej na kalkulatorze wziąć 3 razy 3 razy 3 i tak 10 razy. 10 tych trójek pomnożyć przez siebie. Otrzymujesz taką liczbę, tu minusy się skracają i ostatecznie otrzymujesz wartość sumy pierwszych 10 wyrazów tego ciągu geometrycznego.